Dobry wieczór, Ewa z Warszawy. Oryginalnie pochodzę spod granicy wschodniej. Doskonale pamiętam imbę, jaką robiło P O na granicy. Moi przyjaciele płacili na jakieś fundacje, organizacje. Franek Sterczewski latał Joński ze Szczerbą w duecie, bo jeden czyta, drugi pisze. Nadmienię tylko, że jestem wyborczynią, byłam wyborczynią P O do dwudziestego trzeciego roku.
Grubo.
Mam taki komentarz i pytanie do pani z dwa tysiące pięćdziesiąt. Przepraszam, nie pamiętam imienia i nazwiska.
Do pani minister Porowskiej, tak.
Do pani minister, tak. Pytanie mam takie, jako płatniczka podatków w tym kraju, czym pani się w ogóle zajmuje? Bo ja płacę pani pensję i nie mam pojęcia, czym się pani zajmuje, a prośbę mam taką, żeby pani się poddała do dymisji, bo jest pani arogancka, niekompetentna, posługuje się pani niemieckimi danymi. To jest wstyd, co wy robicie w tym rządzie aktualnie. Na szczęście nie będzie was za chwilę, bo marszałek rotacyjny myślę, że zbierze złoty dziewięćdziesiąt dziewięć razem z, ze swoją partią. To jest straszne, co wszyscy robicie. Pan z PiSu, który rozdawał wizy na prawo i lewo, potem ubrali tego biednego Wawrzyka i zrobili z niego ofiarę, o czym mówił sam pan Czaputowicz. Piekło zamarzło, ale najbardziej kompetentny to jest pan Bosak. I mówię to jako była wyborczyni P O. W następnym wyborach zbierzecie piętnaście procent i będzie rządzić PiS, P O, PiS, Konfederacja i, i pan Braun z gaśnicą. I to dzięki zachowaniom tej pani, pani wiceminister. Lewica jest martwa.
Minister.
Ta lewica jest martwa. Jesteście odklejeni od rzeczywistości.
Jak to, Marta? Oddycham.
<laughs> Może pani oddycha, ale to ostatnia pani kadencja. Nie słyszycie tego, co się dzieje w społeczeństwie.
Pierwsza.
Odklei-, odkleiliście się od rzeczywistości. Ja sobie zdaję sprawę, że pan Bąkiewicz to nie jest moja bajka. Ja, tak jak mówię, nie, nie jestem prawą stroną. Natomiast jeżeli ci ludzie chcą tam być i obserwować, co się dzieje, bo nie mają, mówię o zachodniej granicy, wracam do tematu zachodniej granicy. Jeżeli ci ludzie chcą tam być i obserwować, co się dzieje, bo nie mają zaufania do organów państwa, to mają prawo tam być i nikt nie ma prawa ich wyzywać od bojówkarzy, bandytów czy czegokolwiek.
To oni mają prawo atakować Straż Graniczną.
Mają prawo tam być, bo są tam pokojowo, nie robią nic złego, nic pani złego nie zrobili i proszę im tego
Mhm.
No, pani poseł nie zrobili, bo pani poseł tam nie było też.
prawa nie odbierać.
Nie było.
A to inna sprawa, że panie siedzą w swoim, w swoich gabinetach, biurach czy tam
Więc pani poseł...
Tak, tak.
gdziekolwiek.
Powiem tak, ja sobie życzę centrowego rządu w tym kraju, życzę sobie silnej lewicy, ale nie z takimi paniami, jak tutaj zostały zaproszone do studia. Bardzo mi przykro to mówić jako kobiecie.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam serdecznie.
To było dość bolesne, jak rozumiem, ale tam było też pytanie. Czym się pani właściwie zajmuje, pani minister?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Na stronie Ministerstwa do Spraw Społeczeństwa Obywatelskiego jest szczegółowy raport, bo nie chciałabym tu Państwu dużo czasu zajmować, ale chciałabym odpowiedzieć o kilku rzeczach. Na przykład o programie Moc Małych Społeczności. To jest program wspierający organizacje pozarządowe z powiatowych miast, małe organizacje pozarządowe, który ma za zadanie wzmocnić je na tyle, aby właśnie w sytuacjach kryzysowych, różnego rodzaju kryzysów, bo tak jak już powiedziałam, te organizacje pozarządowe wspierały przez lata również struktury państwa, mogły działać. To jest jedna z rzeczy. Druga z rzeczy, udało nam się odpolitycznić Narodowy Instytut Wolności w taki sposób, że mamy zatrudnionego
Że przejęliśmy go własnymi ludźmi. Pani minister, błagam.
w taki sposób, czy ja mogę dokończyć, panie redaktorze?
Tak, przepraszam.
W taki sposób, że mamy zatrudnionego dyrektora z wysłuchania publicznego, że mamy ekspertów, którzy są przeszkoleni i są losowani do rozstrzygania konkursów, że nie ma dodatkowych punktów przyznawanych przez ministra i jest to wszystko jasne i transparentne. To jest wspieranie lokalnie działania organizacji pozarządowych, na przykład wsparcie uruchomione specjalnie dla organizacji pozarządowych, które ucierpiały również w wyniku powodzi.
Pani minister. Dobrze, ale tam, tam padło jedno zdanie. Jesteście odklejeni. Niech się pani nie gniewa, ale dlaczego minister do spraw społeczeństwa obywatelskiego nie było jeszcze na granicy? Jak to w ogóle jest możliwe, że pani tam nie pojechała?
Dlatego nie byłam tam na granicy, bo tam się nie dzieje nic szczególnego oprócz ludzi, które jak pan marszałek na samym początku przyznał i wszyscy mamy tu zgodę, pojechali tam ze względów politycznych. Nie pojechali.
Tylko że ja to uważam za zaletę, a nie wadę.
Prawda.
Panie marszałku, panie marszałku, niech pan poz...
Troszczą się o swój kraj.
Ale zgadzamy się, że tam się dzieje polityka, a nie dzieje się
Panie marszałku, panie marszałku,
W dobrym sensie.
coś, coś, co, że tam, nie, proszę pana, tam nie ma migrantów, tam dzieje się najczystsza polityka.
Troska o dobro wspólne. Proszę nie kłamać.
Tam są migranci i tam są obywatele, proszę pani.
Proszę nie kłamać. A poza tym skąd pani wie, co tam się dzieje, jak pani tam nie była?
Tam są migranci i tam są obywatele.
Co pani wierzy mediom? Prawdę?
Obywatele, którzy są zaszczuwani, którzy są obrażani, którzy są nazywani bandytami przez...
Panie, ale my możemy zacząć, ale możemy zacząć od początku całą tą dyskusję.
I straszy się ich prokuraturą.
Panie ministrze, ale nikogo, nikt tego nie potwierdził.
Przecież przetoczyliśmy
Naprawdę, naprawdę.
ale co, czego nikt nie potwierdził?
już tu ponad godzinę tej dyskusji.
Przepraszam, pani poseł, czego nikt nie potwierdził, że tam są migranci?
Nie, tego, że są zaszczuwani ludzie, mieszkańcy.
Przepraszam, mieszkańcy? Nie,
Że
No tak, tak pan
nie.
tam,
minister powiedział.
Ci obywatele, którzy protestują, którzy są aktywni, są zaszczuwani.
że tam są jakieś nieprawdopodobne liczby migrantów, wobec których zaczęli...
Nie.
A, myślałam, że mieszkańcy są. To przepraszam, to ja źle pana ministra, zroz...
Nie, ale przepraszam bardzo. No nie, no jeżeli, jeżeli posłowie, jeżeli posłowie, jeżeli posłowie koalicji rządzącej, jeżeli premier mówią, że trzeba zrobić porządek z tymi ludźmi, to powiedziałbym tak, po głowie to oni ich nie głaszczą.
to źle pana ministra zrozumiałam.
Pani minister Porowska, minister społeczeństwa obywatelskiego. Niech się pani nie gniewa, ale ja tego nie mogę pojąć. Mówię zupełnie z całą sympatią. Dlaczego pani tam nie pojechała? Nawet po to, żeby się z nimi skontaktować.
Dlatego, że tam są politycy, a nie społeczeństwo obywatelskie i od razu nas...
Nieprawda, nieprawda.
Ale przecież pani tam nie było, pani tego nie wie.
Zapewniam panią, że tam prawie w ogóle nie ma polityków. Co więcej, ten ruch, pan Bąkiewicz jest w jakimś jednym miejscu, gdzie
A pan Bąkiewicz to jest kto?
Jednym z elementów.
stara się pokazać i nie ma go we wszystkich pozostałych.
Pan Bąkiewicz bardzo by chciał, pani Bąkiewicz bardzo by, pan Bąkiewicz bardzo by chciał, żeby to byli jego działacze.
Panie redaktorze, bardzo by chciał być rozpoznany jako lider całego tego poruszenia, tak.
Ale niech się pani nie gniewa, ale on nie jest. On ta, jego, oni w ogóle nie wiedzą o Bąkiewiczu, na Boga. My tam wysyłamy naszych dziennikarzy w różne miejsca i ci ludzie, którzy tam są, nie są od żadnego Bąkiewicza.
Proszę zobaczyć, czy ja mogę?
Ale kto spowodował, kto spowodował to, że ci ludzie pojechali na granicę
Słowo.
Rząd Tuska przez swoją bierność.
przestrasze, przestraszeni tym, że zastaną tam bardzo dużą liczbę migrantów, których tam
Wy, wy.
Ale, ale dlaczego pani się boi te, pojechać tam i stawić czoła?
nie ma? Nie, nie boję się.
No to dlaczego pani tam nie pojechała?
Panie redaktorze, nie boję się i bardzo proszę nie, nie zaczynać takiej rozmowy.
No,
Ja powiedziałam na samym początku, w pierwszym zdaniu tego programu.
dobrze, pani się nie boi. To znaczy, pani uznała, że to jest nieistotne, tak?
Nie, nie uznałam tego.
Najważniejsze wydarzenie...
Nie.
Jeżeli tam nie ma tych migrantów, to dlaczego jest ta kontrola teraz wprowadzana?
Nie, nie uznałam, że to jest nieistotne.
Tusk przecież przyznał.
Ja sobie zdaję z tego sprawę, że są w tym kraju osoby, które boją się
Mówi coś o zmienionej polityce w ostatnich tygodniach rządu niemieckiego w tych działaniach.
Proszę.
tej sytuacji, dlatego że są zastraszani, że są pokazywane
Przez kogo? Przez kogo są zastraszani?
Mogę?
ba- przez bardzo wielu polityków i bardzo wiele osób.
Ale kogo konkretnie? Przez marszałka Bosaka są zastraszani?
Są zastraszani też przez te osoby, które pojechały tam robić politykę, mówi, nagrywające strażników miejskich, nagrywające pojedyncze osoby albo robiące zdjęcia,
Czyli marszałka Bosaka. Strażników miejskich?
Straż
które mają inny kolor skóry i y, mówiące, że dzieją się tam straszne rzeczy. Przecież przeszliśmy już całą tą rozmowę. Ta sytuacja, która jest na granicy, nie jest sytuacją, w której,
Ale czy pani widziała te filmy z policjantami niemieckimi przepychających właśnie ludzi o innej karnacji, prawda? O ciemnej karnacji. To przecież to jest rasizm. Czy pani widziała tych aroganckich policjantów niemieckich tak pod pachy trzymających się i każących, i machających ręką, prawda?
panie, panie ministrze, to akurat pan doskona- doskonale pan wie, że również przedstawiciele, również przedstawiciele,
Do ludzi o innej karnacji skóry? To nam przypomina drugą wojnę światową. Nie możemy tolerować takich sytuacji i ludzie mają prawo protestować. A my mamy prawo być oburzeni. Nie tylko jako politycy, ale również jako obywatele.
nie da się.
Szanowni Państwo, każdy by...
Dosyć tego.
Nie, nie, przepraszam, każdy chce teraz się wypowiedzieć. Ja to wszystko doskonale rozumiem. Są też telefony. E, Pani minister, dobrze. Tylko jedno krótkie pytanie i krótka odpowiedź. Wybiera się pani na granicę? Czy ten program panią przekona na przykład do tego?
Zdaję sobie z tego sprawę, że wśród tych osób z pewnością są osoby zaangażowane, które namówione przez polityków poje...
Ale pani, pani minister, czy pani mogłaby odpowiedzieć tak lub nie na to pytanie? Czy wybiera się pani na granicę?
W tej chwili nie widzę takiego powodu, dla którego miałabym pojechać na granicę.
Dobrze, to odbierzmy więc kolejny telefon. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Słuchamy pana.
Jacek z Nysy.
Tak, panie Jacku.
Panie redaktorze, bardzo dziękuję za, za tą piękną dyskusję i za dobrych gości. I dziękuję jeszcze za poruszenie bardzo trudnego tematu, jakim